Że co? Dzisiaj boczny trok i akszarubecze montowane do tradycyjnych haczyków albo haczyków offsetowych. Z tradycyjnymi dla mnie przynętami, czyli jig lub guma. O co chodzi, to zaraz wyjaśnię. No, najpierw muszę tam dojechać. Się porobiło. Wszyscy stoją pod górę. Nie dojadę po rybę. Jedziemy. Już prawie na szczycie. Problem jest taki, że na łowisku może nie być miejsca do zaparkowania. Miejsce może będzie, ale jak tak będzie sypać, to będzie problem z wyjechaniem.
Now here's a story about a woman with dreams so picture perfect at thirteen and ebony queen.
Po takim śniegu też da radę jechać. Tylko tam będzie górka, to mogę nie wyjechać. Bo tu jednak do trochę rzuca. Hmm. No nie, no jak tak będzie sypać, to tu zasypie, a nie ma. Jakbym miał łopatę, to bym tu odśnieżył. Ale nie mam, to nie odśnieżę. Teraz to se może padać. O, padł. Jeszcze jakbym się ustawił tutaj pod drzewem, tutaj nie ma śniegu. A w ogóle wyjadę bez problemu. Wypr- spróbuję sobie najpierw bez odśnieżania, ale to co, no nie ma co odśnieżać nawet. Pięknie, no to ryba. Oczywiście. Gałąź pękła. Poza tym cisza. Pięknie, nikogo nie ma. Jig okoniowy z akszarubeczem. Boczny trok. Nice. I pierwszy rzut. Na boczny trok rzadko łowię, ale tutaj taki nowy pomysł się pojawił. Chociaż na boczny trok złowiłem swoje największe okonie. Właśnie taką porą.
Wczoraj do północy specjalnie pod takie łowienie kręciłem jigi. Zostawiłem je do wyschnięcia. No cóż, jest pewne, że w tym jednak wilgotnym śniegu nie zamokną, ponieważ nadal są w domu. Zapomniałem, ale to nic. Mam mnóstwo przeróżnych gumek. Tak więc przerzucam się na gumy i jako pierwsza poleci ta podróba Kajtecha w kolorze takim rybkowym. Leć. Boom. Nice. No dość długo opada. Ciężarek ma y, trzy gramy. Tak, w drugiej wędce mam pięć gramów. Być może zmienię, ale najpierw tutaj... Co to było? A, ciężarek opadł. Najpierw tutaj muszę coś złowić. Półtorej godziny, nic się nie działo. Tak więc spróbuję, może jeszcze uda gdzieś się przystanąć. Ale teraz zobaczę, czy tu się uda wyjechać. Czy łopata była potrzebna. Otóż nie. Jadę. Pięknie. Problem, jaki jednak jest, to taki, że przemokłem. Zapomniałem płaszcza ubrać przeciwdeszczowego, bo ten śnieg bardzo mokry. Tak więc na razie krótka wycieczka. Zobaczę, gdzie zajadę.
Even though it wasn't me, I could feel the grief.
Może być problem ze zjechaniem na pobocze, ale też dobrze by było, żeby łopata się w końcu przydała. Wjechałem bez problemu. Tak się odwróciłem, żeby mieć z górki. Kurtka cała mokra, ale to nic. Do dzieła. Jezu. Pięknie, plum. Zatonął i łowię. I... Bitch! Miałem go. Miałem go. Już chciałem mówić, że y, nic z tego nie będzie. I był. Jest okoń.
Super, czyli powolutku prowadzić i będzie okoń. Leć. Hmm, próbuję teraz na larwę ważki. Też w zbrojeniu z akszarubeczem. Ale nic poza tym jednym. Ledwo zapiętym, małym, w dodatku okonkiem. Nic się nie dzieje, a przerzuciłem już mnóstwo przynęt. No nic, przejdę się jeszcze kawałek do góry. Jebał całkiem w te patyki. Jeba. Przerzuciłem, no myślę, że większość z tych przynęt. I nic. Teraz jeszcze, skoro biały krajobraz, biały akszarubecz, biały rewolbejcik. Na szczęście mam rybę zapasową, więc zapraszam teraz na film z tej ryby. Tam wszystko wyjaśnię. A ja tu jeszcze porzucam. Mhm. To będzie ryba, ryba niecierpliwa typu jaś. Wypięta? Wypięta. No to płyń. Tak. I akszarubecz jest? Jest. Nice. Zwykle zbroję przynęty czeburaszką. Albo wolframową, albo ołowianą. Te ołowiane często maluję na czarno, chociaż w sumie nie wiem po co. Takie mi się podobają. No ale czeburaszka jak to czeburaszka, sprowadza przynętę do dna. Czasem chciałbym, żeby przynęta wypływała do powierzchni. Stąd właśnie pomysł na coś takiego. Czyli kuleczka styropianowa naklejona na krętlik z takiego zestawu krętlik, agrafka. Agrafka służy wtedy jako normalna agrafka. Przywiązuję trok, zakładam przynętę i kuleczka styropianowa całość wynosi do powierzchni. Czarna czeburaszka sprowadza przynętę do dna. Do góry wynosi przynętę jej odwrotność, biały akszarubecz, czyli czeburaszka wymawiana od tyłu.
Tam noc i tutaj też już prawie noc. Nic nie udało się dołowić. Te kuleczki styropianowe to bym... Nie ma się co złościć, jest pięknie. O to chodziło, żeby w takiej scenerii połowić. Jest mi ciepło, w ogóle proszę zobaczyć. Mały upgrade mojego zimowego ficiku, spodnie narciarskie. Przerobiłem na spodnie wędkarskie. Jak? No, założyłem je i poszedłem na ryby. Z tym, że na tym chodzeniu na ryby to się kończy. Ciężko cokolwiek złowić. Ale to nic, jak dwupak śpiewał dzisiaj przez cały dzień. Keep your head up. Jutro też można iść na ryby. Może akurat, ale kończę z tymi białymi kuleczkami. Zakładam normalną, czarną czeburachę i łowię na, i łowię na czeburachę czarną jak kormoran. Że co? Mam rybę. O, bro, jest okoń. No ja już film zakończyłem, a ten wziął. Okoń, coś ty wymyślił. No nieźle, no to ja tu jeszcze zostaję. Pyk, taki okoń. I akszarubecz. Okoń, uwaga. Pac, pięknie. Biały akszarubecz, biały Revol Baits, Hirudo. Bang, jeszcze jeden, jeszcze jeden okoń. Na tym świecie łe. Baby Dunk, ten jest bardzo króciutki. Zwykle łowię na taki półtora metrowy, nawet dwumetrowy. No ale to pokażę w innym filmie. Fajnie wychodzi, bo w ogóle się nie plącze. Kiedyś kombinowałem z krętlikami, plątało mi się to jak... Jak? Bardzo mi się plątało. A to się w ogóle nie splątało, a łowię tym już za długo przez te kuleczki. Zgaduję, że problemu nie będzie, no bo ten śnieg się niestety topi. Jakby było tak stopień z dwa mniej, plecionka by nie zamarzała, śnieg by się utrzymywał. Dobra, ten będzie ostatni. Teraz jadę. Nie jadę. Dobra, no w końcu po coś tę łopatę. No okej, jadę. Proszę bardzo. Łopata. Piękna sprawa.
Na które czekamy. Time to question our lifestyle, look how we live. Smoking weed like it ain't no thing. So even kids wanna try now. Then lie down and get ran.